Cześć wszystkim, ja jestem Zuza i witamy Was na kanale Zaksiążkowane.
Ja jestem Tola. Zaksiążkowana.
Przychodzimy dzisiaj do Was z ostatnim vlogiem tego miesiąca i przychodzimy powiedzieć Wam, co teraz czytamy. Czy to było dwa razy przychodzimy w jednym zdaniu? Tak. Czy będę to mówić jeszcze raz? Nie.
E, jakby ja nic, jakby czytam trochę książek, bardzo dużo w zasadzie i nie jestem się w stanie zmotywować do skończenia żadnej, chociaż może skończyć lśnieje. Mm, zajęłam się tym tkając świt, ale teraz nie czytam niczego.
<laughs> Aha. To też tak też może być i nie ma w tym nic złego. Ja aktywnie czytam trzy książki, a właściwie dwie i dzisiaj zacznę trzecią. E, zaczęłam e, dwa dni temu portret Doriana Greya e, i jestem dopiero na samym początku, na dwudziestej siódmej stronie. E, podoba mi się bardzo język, natomiast jeszcze nie mam zdania, jeżeli chodzi o samą historię. Oprócz tego słucham w audio z Mgły Zrodzony.
A, bo, a wiemy, co się zmotywowało. Poczekaj, a czy mogę zgadnąć?
Co?
Komentarze po, pod bookshelf tourem, tym twoim z Poznania.
Mm,
Co drugi to był o mgłę zrodzonego dosłownie.
tak, ale też w ogóle jakby ja już zwlekałam z tą książką, myślę, że z rok prawie.
Zwlekałaś.
E, no i nadszedł na nią czas, nie miałam czego słuchać, bo dopiero co skończyłam Czarnobylską modlitwę, która leży gdzieś tu. To jest w ogóle nasza półka z czarnym. Czy wy widzicie, jak ona jest piękna? E, więc zaczęłam słuchać z Mgły Zrodzonego, szczególnie, że słuchajcie, fantastyki w tym miesiącu nie czytałam praktycznie wcale. E,
Ja czytałam chyba tylko fantastykę, chociaż nie jestem pewna.
nie wiem, aniołku, natomiast mi do tego brakowało. E, I dzisiaj też zacznę książkę. Nie wiem, czy wiecie, chyba nie wiecie. Czytałam w tym miesiącu e, Śnieżną siostrę Mai Lunde. To jest historia dziecięca e, autorki historii pszczół. Dlatego ja się w ogóle nią zainteresowałam i dałam jej szansę. Ja nie jestem wielką fanką dziecięcych książek, natomiast nie ukrywam, przy tej miałam łzy w oczach. Ja wiem. To był też ciężki dzień dla mnie. I wzięłam sobie wtedy y, tę książkę, przeczytałam w pół godziny i albo byłam tak wrażliwa wtedy, albo coś się wydarzyło innego, albo ta książka jest po prostu bardzo dobra. Ona jest dziecięca.
Myślę, że kumulacja wszystkich trzech.
Ja też tak myślę. Ma wspaniałe ilustracje, bardzo mi się podoba ta kreska, dlatego ją przeczytałam, żeby spróbować. E, no i tak mi się spodobała, że będę dla Was czytać najnowszą premierę z tej serii, czyli Strażniczkę Słońca. Nie wiem, czy to są książki powiązane ze sobą, czy nie. Natomiast sprawdzę i Wam powiem. Śnieżna siostra rzeczywiście była śnieżna, dlatego polecam Wam ją jednak czytać w zimę. Ale mi to jakoś super nie przeszkadzało. No i chcę sprawdzić y, tę część, zobaczymy. Zresztą dostałam ją też od wydawnictwa literackiego, za co bardzo dziękuję. E, więc przeczytam ją teraz.
Ale ładne.
No, one są, one są przepięknie wydane. No, także będę czytać też Strażniczkę Słońca, zobaczymy, jak mi się spodoba. Nie ukrywam, że to chyba była najlepsza książka dziecięca od dłuższego czasu, jakie czytałam w życiu, także naprawdę mi się bardzo podobała. Dobra, to też ode mnie tyle. Ja bym chciała tylko jeszcze zwrócić uwagę na koszulkę Toli. Tola, wyglądasz w tym tak dobrze. Ja na nią patrzę od trzech dni i nie mogę się na nią napatrzeć, bo ona chodzi po...
Tak, bo od trzech dni do tej koszulce.
Miałam nie zdradzać tej tajemnicy.
No, znowu, <laughs> po raz kolejny.
Ups! E, dobra, słuchajcie, to tyle na teraz od nas. Trzymajcie się ciepło i bez zbędnego przedłużania. Zaczynajmy.
Zaczynajmy.
Jezu, zobaczcie, jakie Tola przepiękne rysunki zrobiła ze znaków zodiaku. To jesteśmy my podobno według Toli, strzelce, a moim ulubieńcem chyba jest waga albo skorpion. Napiszcie koniecznie, który wam się najbardziej podoba, albo napiszcie, czy Tola trafiła z wami. Tolu, Tolu, przepraszam bardzo, co to jest?
Nie. Podlałam to wczoraj. Podlałam to wczoraj.
Pierwszy raz od zakupu?
Nieprawda. Nieprawda.
Tolu, zabiłaś swoją roślinę.
Nie. Nie, nie, ona jeszcze nie jest martwa.
Troszkę jest. Cześć, jest piątek ym, i przychodzę do Was z update'em czytelniczym. Nie będzie tego za dużo. Nie wiem dlaczego ostatnio mam wrażenie, że nie mam czasu na czytanie książek, chociaż to nie jest prawda. Po prostu ja ten czas pożytkuję jak w jakiś inny sposób i nie potrafię Wam powiedzieć w jaki. Natomiast jakoś tak mi ten czas ucieka przez palce, dlatego nie czytam za dużo, ale coś tam przeczytałam, dlatego wiadomo, przychodzę. Jestem w trakcie czterech książek, natomiast ym, tak naprawdę tylko dwie czytam w tym momencie aktywnie. I pierwsza z nich to Strażniczka Słońca Mai Lunde. Jestem na stronie, słuchajcie, mm, mm, pięćdziesiątej, więc tak naprawdę dopiero zaczynam. Natomiast to się czyta tak szybko, że chciałam Wam dać jeszcze znać, zanim się zupełnie wciągnę w tą historię i um, no bo jak już zacznę czytać ją tak na poważnie, to zaraz ją dokończę. Um, krótko o fabule, chociaż tak naprawdę mam wrażenie, że nie, nie do końca o nią będzie tu chodzić. E, mamy tutaj główną bohaterkę Lilię, która mieszka w, w miasteczku czy we wiosce, ja też jeszcze dokładnie nie wiem, ze swoim dziadkiem i jest powiedziane, że w tej wiosce nie ma słońca. Rok po jej urodzeniu to słońce zniknęło, nie wiemy dlaczego, nie wiemy w jakich okolicznościach. Zniknęła też jej rodzina.
No i ona żyje w takim miejscu, gdzie generalnie wszyscy są głodni, wszyscy są wychudzeni, wszyscy są biedni i tylko jej dziadek zaopatruje właśnie tą, to miasteczko w jedzenie. No i tutaj oczywiście będzie pewien rodzaj tajemnicy i tak dalej, tutaj już nie mówię. Natomiast co mnie urzeka w tej powieści, to to, że pomimo tego, że ona jest zdecydowanie książką dziecięcą, to jest przepięknie napisana. Absolutnie przepięknie. Jeżeli podobała Wam się historia pszczół z tym takim rodzajem oniryczności w sobie i z tym takim, e, z taką metaforą, która nie była taka oczywista wcale, to tutaj zdecydowanie to widać. Ona będzie świetna dla dzieci, bo mam wrażenie, że dziecko em, naprawdę się będzie przy niej dobrze bawić, bo będzie dziecko interesowało, co się wydarzy dalej. Natomiast dla dorosłego będzie to również e, świetna książka, no bo o tyle, o ile dorosły nie będzie tutaj siedział i obgryzał palców, co się wydarzy dalej, tak może to być po prostu literacko dla niego również bardzo dobre. Więc z tej perspektywy jak najbardziej Wam polecam. Jeżeli chodzi o mm, jeszcze tą fabułę, to co mnie tutaj, może nie, że zdziwiło, ale nie spodziewałam się po przeczytaniu pierwszej części, czyli Śnieżnej Siostry, że tutaj będzie tak mocno, y, tak dużo magii. W pierwszej części tak naprawdę był jeden element magiczny, a też nie do końca magiczny. On był raczej takim rodzajem, wiecie, senności i takiego niedopowiedzenia i takiej tajemnicy. Tutaj mamy natomiast typową, przynajmniej tak mi się na razie wydaje, magię i magiczne wątki. Ale tego się nie spodziewałam. Natomiast, no wiadomo, w dziecięcych książkach też one wybrzmiewają nieco inaczej. Nie ukrywam, że chyba konwencja mi się bardziej podobała tej pierwszej części, bo ona tam, ja w ogóle na pierwszej części, czy ja już Wam to mówiłam? Ja płakałam. Pod koniec książki miałam łzy w oczach. Ta na razie mnie aż tak nie zaangażowała, natomiast no też jestem na początku, więc słuchajcie, ja ją odłożę, bo ona jest taka ciężka, że ja jej tak nie będę trzymać. Jest przepięknie wydana. Ja się po prostu czytam to i ja się zachwycam nad tym, jak ona po prostu przepięknie w środku wygląda, bo no robi to wrażenie. Ja bardzo lubię ten styl rysunku, zresztą to, Toli też się bardzo podobał. Mm, także myślę, że to naprawdę jest bardzo fajna rzecz. I tak jak ja nie czytam kompletnie literatury dziecięcej, chociaż staram się na to otwierać coraz bardziej, tak naprawdę coś w tych książkach, w tym i w Śnieżnej Siostrze jest takiego, że nawet mnie, które tej literatury nie czyta, e, łapie to za serce. Po prostu. O tyle, o ile ta jeszcze do końca tego nie zrobiła, to oczywiście daję jej szansę e, i, i wierzę, że to się wydarzy, bo czuję, że to jest naprawdę, naprawdę dobra książka. E, I myślę, że w ogóle jak macie dzieci, to bez dwóch zdań powinniście się zaopatrzyć. E, aha, i co jeszcze chciałam powiedzieć? Na razie wygląda na to, że nie są ze sobą kompletnie połączone, absolutnie nijak. Także jeżeli to tak zostanie, no to możecie je czytać niezależnie od siebie. Druga książka, którą czytam najaktywniej, a to właściwie dlatego, że ją słucham w audio, to Z mgły zrodzony Brandona Sandersona.
Jest to fantastyka. Główną bohaterką jest szesnastolatka, natomiast powiem Wam, że ją się nie czyta jak młodzieżówka, absolutnie. Ja bym ją raczej porównała do fantastyki dorosłej, jeżeli miałabym w jakiejś kategorii ją wpasowywać. Um, historia o dziewczynie Win, która jest złodziejką w mieście, w którym rządzi imperator, um, czyli ktoś, kto tysiąc lat wcześniej pokonał wszystkich dobrych i jest złym władcą i tak dalej. Generalnie trochę takie obrócenie standardowej konwencji, um, bo jakby no on już zwyciężył. No i mamy tutaj taki pewien rodzaj magii, którą, którą nazywa się alomancją i chodzi tutaj o wchłanianie metali. Można jakby wchłaniać różnego typu metale, dzięki czemu można przyciągać lub odpychać pewne zjawiska, pewne emocje, pewne rzeczy. I tak jak historia sama w sobie na razie mnie nie zachwyca, na razie mnie ani styl pisania nie zachwyca, ani sama fabuła też mnie nie zachwyca, o tyle mm, ten wątek fantastyczny, magiczny jest niesamowicie ciekawy. Mechanizm działania em, tej magii tutaj jest no taki, że tak naprawdę ma to sens. On jest tak dopracowany, że naprawdę jestem pod ogromnym wrażeniem. No ale jakby czegoś mi cały czas tutaj brakuje. Jak najbardziej ją Wam polecam, bo jest bardzo interesująca. Natomiast no albo ja sobie ją w mojej głowie, wiecie, na samo podium postawiłam i teraz ona jest po prostu nieco mniej intensywna niż ja miałam nadzieję i nieco mniej angażująca mnie. Ehm, tak jest naprawdę dobra. Zgubiłam się w tym zdaniu, ale to nieważne. E, Podoba mi się, po prostu czekam na takie coś, co chwyci mnie i nie pozwoli puścić, bo na razie to słuchanie tego audiobooka nie, że się muszę zmuszać, ale nie mam takiego czegoś, że robię coś po to tylko, żeby móc posłuchać w międzyczasie. Portret Doriana Greya, jestem na stronie trzydziestej dziewiątej. Mam kilka znaczników i myślę, że to jest książka, która tych znaczników będzie miała bardzo dużo, ponieważ ona jest przepięknie napisana. Ona wysnuwa takie tezy, które nie są może tezami, z którymi ja się zgadzam, natomiast one są tak e, dające do myślenia i gdzieś tam są po prostu przepięknie brzmiące, że aż się chce to czytać. E, natomiast fabularnie na razie, na razie tej fabuły jeszcze za bardzo nie ma. Cały czas obracamy się wokół tego obrazu e, i jakby też nie muszę Wam mówić, o czym jest Dorian Gray, prawda? I zaczęłam dzisiaj, ale jestem dosłownie na dziesiątej stronie, e, Przyjaciela Sigrid Nunez. E, ciekawe. Fajnie napisane, podoba mi się. Natomiast znowu więcej Wam jeszcze nie mogę powiedzieć. Jestem w odrobinę, mam wrażenie, zastoju czytelniczym, nie za dużym, bo jednak chce mi się czytać, ale właśnie przez to, że, no nie wiem, jestem w takim zawieszeniu. Czy Wy też tak macie między zimą a wiosną, ten właśnie koniec marca, początek kwietnia, takie oczekiwanie na ciepło, oczekiwanie na ruszenie się do roboty, na zrobienie czegoś? No ja mam taki właśnie, tak się czuję. I dlatego mam wrażenie, że jestem bardzo nieproduktywna ostatnio e, i nie wiem, na czym ja tracę czas. I stąd może mój mały zastój czytelniczy. E, I tak, chciałabym Wam powiedzieć, że zaczęłam już kłaść książki e, tutaj na ten, na No od kanapy na... wiecie o co chodzi, bo już po prostu fizycznie nie mam tutaj miejsca, e, także zaczyna się robić nieźle, zaraz będą stosy na podłodze. No i to tyle. E, to tyle ode mnie na teraz. Widzimy się, widzę się z Wami na pewno jutro e, i zrobię Wam, mam nadzieję, lepszy update. Kupiłam niedawno trochę nowych książek, więc pomyślałam, że dzisiaj szybko Wam pokażę, co tutaj mam.
Tadam! Wiem, wiem, wybitnie, bo jakby teraz staram się ogarnąć ten program, ale idzie, idzie. No, także ja wracam do oglądania. <laughs> Cześć wszystkim, jest piątek, wieczór i teraz przychodzę Was powiadomić, co jest z moimi książkami. Odpowiadając na pytanie wstępu, nic nie jest. <laughs> Zamierzam się zabrać za The Game, ale dalej jestem na szesnastej stronie, więc jest trochę słabo, <laughs> bo ja ostatnio nie mam w ogóle e, chęci na czytanie i e, przepraszam. Jedyne co, to słucham audiobooka Księgi Cmentarnej um, i teraz jestem, myślę, że na czterech godzinach albo pięciu, tak gdzieś koło. E, jest niesamowicie interesujący, ale taki trochę chaotyczny, więc jeszcze nie do końca jestem w stanie Wam powiedzieć, czy mi się podoba, czy mi się nie podoba, mimo tego, że minęło już tam te cztery i pół godziny. Um, główny bohater jest całkiem spoko, jest po prostu uroczy i jest spoko. E, podobają mi się te wszystkie historie, chociaż cały pierwszy rozdział, e, jakby początek, bo nie, nie umiem Wam tego roz, rozgraniczyć na rozdział, ale początek był tak chaotyczny, tak nie wiedziałam, co się dzieje i zajęło mi naprawdę dużo, <laughs> żeby to poukładać. Naprawdę dużo.
E, ale to takie na małe uzasadnienie mogę e, wam znowu zrobić pierdółki z życia Toli, więc nie czytam, dlatego że ogarniam teraz rysunki na tablecie. I teraz powiem wam, czemu, e, czemu nie czytam. To jest jeden z wielu powodów, <laughs> ponieważ e, ogarniam teraz rysunki, e, tu jakby, no, pokażę wam. I jednym z wielu powodów, dla których obecnie nie czytam i nie jestem w stanie wam zrobić fajnego update'u czytelniczego, jest fakt, że wkręciłam się w rysowanie na, tablet, na tablecie. O, to tam, pokażę wam. To jest jedna postać. I teraz możecie kojarzyć, że o, robiła, Zuzia wysyłała na Instagramie te zdjęcia znaków zodiaku jako ludzi, na razie tylko kobiety, ale zabrałam się już za facetów i trochę mam już zrobione. Um, I to jakby to się wzięło z tego, że robiłam sobie coś takiego, oj, że stworzyłam postacie i tu jest, tu jest Aaron, tu jest Tris, tu jest Konrad, a tu jest ich zdjęcie w stylu bardziej realistycznym i wytworzyłam sobie własny styl na tworzenie właśnie tych postaci. Um, I teraz po prostu staram się ogarnąć je graficznie. Więc tu jest Aaron. Nie są... Pierwszy Aaron nie jest jeszcze aż tak wybitny, ale ja go bardzo lubię. <laughs> I myślę, żebyśmy się zakolegowali. Mm, I jakby, no dopiero się uczyłam, bo to nie był, to był jeden z pierwszych rysunków, bo tak naprawdę cały czas dopiero się uczę, więc nie, nie ogarniam jeszcze wielu rzeczy. To jest Tris. Tu jest Konrad i Ofelia. Ofelia jest chyba jedną z moich ulubienic tutaj, więc tak to się prezentuje. Ofelię w ogóle rysowałam dzisiaj, wcale nie na lekcjach. <laughs> No, więc jeżeli ten update był e, nieksiążkowy, to bardzo przepraszam, ale nie czytam, więc nie jestem w stanie zapewnić wam update'u książkowego, bo macie po prostu rysunkowy. Mam nadzieję, że to chociaż w części <laughs> zaspokajające. Więc um, nie mam wiele więcej do powiedzenia. Cześć!
To jeszcze tylko powiem, bo po ostatnim filmie miałam dużo pytań, co to jest za roślina, która ma takie śmieszne właśnie, no widzicie, karbowania. I to jest Pilea Moon Valley. Tu Wam podam na tym, na ekranie, jak ona się nazywa i jak ją wpisać. Ja kupiłam sadzonkę na zielonym parapecie i jak na razie generalnie niby spoko, ale trochę mi tam miała problemy po dotarciu, w sensie, no bo wiecie, jednak jak ją, jak ją zamawiałam, to jeszcze były przymrozki i w ogóle. Ale trzyma się na razie ładnie. Także no, tu jest moje biuro pracy.
Z update'ów życiowych właśnie sobie popsikałam suchym szamponem moje włosy. Nie wiem, nie, nie pytajcie, co tu się dzieje. Nie dość, że są siwe, to jeszcze mam ich nagle osiemset tysięcy razy więcej. Oprócz tego znowu sobie przycięłam e, aparatem wewnętrzną część ust, tym razem z drugiej strony. I tak, ja wiem, że wosk działa. Ja nie mam już wosku i nie jestem w stanie go przykleić. E, także wesoło. E, jest sobota, godzina dwudziesta. Ja przed chwilą, jak mogliście zauważyć, troszkę zmokłam. Natomiast moje książki udało się uratować, nie są mokre. E, I przychodzę z update'em czytelniczym. Strasznie mi przeszkadza ta, e, ta rana, ale to nic. E, to co? Zaczniemy od Strażniczki Słońca, bo jest to na pewno najpozytywniejsza część mojego życia dzisiaj. Ta książka mnie ogromnie rozczula. Tak samo miałam przy Śnieżnej Siostrze, ale tak samo jak tamta pierwsza część, tak i ta, one mają bardzo głębokie przesłanie e, po prostu poza fabułą. W tamtym bardzo ważna była rodzina, miłość e, i żal za utratą bliskiej osoby. Tutaj natomiast mamy nieco inne problemy poruszone. Chyba Wam nawet nie powiem, o co dokładnie chodzi, bo to sami zobaczycie. Bardzo mi się podobają bohaterowie i nasza główna bohaterka, chociaż ona mniej mi gdzieś tam zapada w pamięć, ona jest mniej charakterystyczna, mam wrażenie. E, moim ulubionym jest tutaj właśnie główny bohater chłopiec i dziadek. Postać dziadka jest... E, znaczy ja mam w ogóle słabość do takich postaci w literaturze ogólnie, a jeszcze jak widzę te ilustracje i jakby jestem, wiecie, no, sami rozumiecie, o co mi chodzi. Ta książka jest bardzo dobra. Tak jak Wam powiedziałam wcześniej, mogę Wam ją i polecić Wam, i Waszym rodzicom, i Waszym dzieciom. Ona jest bardzo uniwersalna, mimo tego, że teoretycznie jest właśnie literaturą dziecięcą. I to jest w niej moc. Ona jest naprawdę po prostu głęboka. To nie jest książka prosta, w sensie inaczej, ona jest prosta w odbiorze, natomiast to nie jest książka jednowymiarowa i to jest w niej fajnego. E, także ja bardzo Wam polecam i nie powiedziałam, bo jestem tu, czyli zostało, myślę, że jestem gdzieś w dwóch trzecich. Tyle mi zostało i musiałam się sama powstrzymać, żeby nie przeczytać dalej, bo ona jest też, poza tymi wszystkimi pięknymi rzeczami, które Wam powiedziałam, ona też fabularnie jest niesamowicie ciekawa. Chyba na początku nie miałam takich przemyśleń, tak teraz po połowie jestem po prostu ciekawa, jak to się potoczy i jak to się skończy.
Muszę chyba mniej mówić, bo y, jestem w stanie ledwo otwierać usta w tym momencie, trochę mnie to boli. Mm, Portret Doriana Greya przeczytałam, y, nie wiem ile, ale jestem na siedemdziesiątej stronie, czyli na rozdziale piątym. Y, bardzo mi się podoba postać Lorda Henryka, chociaż y, większość tez, które on stawia, są bardzo odważne, śmiałe i y, bardzo mnie fascynujące, natomiast był jeden tutaj o kobietach, który no niestety <laughs> nie, nie brzmi dobrze w dzisiejszych czasach. Ta książka jest ciekawa, ja się przy niej dobrze bawię, natomiast na razie jeszcze nie ma nic, co by mnie w niej chwyciło. Poza postacią Lorda Henryka nie ma nic, co mi zapada w pamięć w tej książce. Na razie. Ją się dobrze czyta, ją się pięknie odbiera, w sensie takim literackim, ale czegoś mi cały czas brakuje. Tak samo zresztą, jak będzie przy Brandonie Sandersonie. Ja nie wiem dlaczego. Nie wiem, czy ja jestem coś tutaj nie halo. Jestem już za połową i podoba mi się. Jest to dobra książka, dobry kawał fantastyki. Natomiast cały czas czegoś mi tu brakuje i nie mogę Wam powiedzieć czego, bo sama nie wiem. Bohaterka jest, no spoko, ale jakby ja akurat tej bohaterki wielką fanką nie jestem, jest taka jak wszyscy inni. Natomiast główny bohater, czyli Kelsier, jest mega interesujący, jest mega taki charakterny. Bardzo mi się podoba, magia mi się podoba, świat mi się niesamowicie podoba, a jednak nie mogę się zmotywować, żeby słuchać audiobooka dalej. Dzisiaj jak szłam na spacer, zamiast audiobooka wolałam posłuchać muzyki. Wiecie, o co chodzi. Yy, I co jeszcze? Przyjaciela nie ruszyłam, ale przeczytałam dzisiaj dwadzieścia osiem stron yy, Sowy córki piekarza Marka Hłaski, yy, czyli jednej z ulubionych książek mojego taty. Yy, I tato, przepraszam, ale coś tu jest nie halo. <laughs> Nie podobało mi się. E, dlatego odłożyłam, ale mam zamiar do tego wrócić, bo może po prostu początek ma bardzo wysoki próg wejścia, bo przeczytałam te dwadzieścia pięć stron. One też są bardzo... Zresztą ja wam, poczekajcie, pokażę wam tę książkę. Ja mam jej takie bardzo stare wydanie, które po prostu ma mnóstwo, mnóstwo zdań na stronie, dlatego to się ciężko czyta. No i nie wiem, ja chyba nie zrozumiałam, o co tu chodziło przez te pierwsze kilka stron, więc dam jeszcze szansę, ale nie ukrywam. Przepraszam. To tyle z update'u czytelniczego. Odezwę się do Was jutro. Trzymajcie się. Cześć, jest niedziela, godzina nie wiem która, natomiast złapałam Tolę podczas jazdy gdzieś. Gdzie jedziesz?
Do Julity. Pozdrawiam Julitę. Cześć!
No, przechodzimy z update'em czytelniczym, który będzie dosłownie ekspresowy, ponieważ ja nie przeczytałam prawie nic. Tola, przeczytałaś coś?
Słucham, trochę już się męczę z Neilem Gaimanem, ponieważ mało jest gaimatowości w Księdze Cmentarnej.
To może mi by się spodobało.
Może to by mi się spodobało, faktycznie, może tak.
A jak ci idzie malowanie na tablecie graficznym, rysowanie?
Daję radę, słuchaj, jak ty przyjedziesz do domu, to będziesz pod wrażeniem, bo zrobiłam nawet animację poklatkową.
Wow! Mega fajnie. Chcę zobaczyć.
No, zobaczysz wszystko, bo naprawdę w ciągu nawet nie tygodnia nauczyłam się sporo rzeczy.
No, czyli już nie ma takiego dramatu jak na początku z tobą i twoim podejściem do tabletu.
No i trochę dramatu jest, ale nie aż tak.
E, ja skończyłam Strażniczkę Słońca i to jest jedyne, co w ogóle czytałam przez ostatnie dwadzieścia cztery godziny. I powiem Wam, że e, jestem naprawdę zauroczona tą historią i mówię Wam to z ręką na sercu. Ja, Zuzanna Grupa z kanału Zaksiążkowane. Jest to książka dziecięca, która mnie urzeka. Jest no ona po prostu piękna, ale też wyjątkowa i w swojej prostocie, i w swojej, i w takiej subtelności, że no nie chcę się tego odkładać, nie chcę się wychodzić z tego świata, mimo tego, że ona jest dość krótka, to ja bym mogła z tymi bohaterami, mogłabym spędzać więcej czasu, chciałabym być w tym świecie dłużej, bo on po prostu przynosi mi uśmiech na twarz. E, e, oczywiście fabularnie, szybko jeszcze jakby podsumowując, nie było tutaj nic odkrywczego pod sam koniec, w sensie takim, że ja się spodziewałam, jak to się zakończy, ale tak naprawdę przy książkach dziecięcych my zawsze znamy ten koniec, więc nie przejmuję się tym zupełnie. E, jestem pod wrażeniem, bardzo mi się podobało, polecam Wam wszystkim, niezależnie od wieku. E, ja myślę, że i Toli by się spodobało, i mojej mamie. Jestem pewna, że mamie Małgorzacie by się ta książka spodobała, bo jest ona po prostu...
Mamo Małgorzato, odzew.
<laughs> Bo jest ona po prostu naprawdę y, piękna i tyle. I nie będę o niej więcej gadać, bo pewnie już też nie możecie mnie słuchać, a ja też już nic więcej mądrego nie mam do powiedzenia. E, I to tyle. Co?
Pokaż, co mamy wszyscy.
Niesiemy McFlurry.
Ja jadłam wczoraj! O, wow! Ja jadłam wczoraj.
No, dla całej ekipy.
Zazdro, ja chyba muszę częściej do domu rodzinnego wracać, bo mnie omija za dużo fajnych rzeczy.
No właśnie.
Musisz zamieszkać. Dzisiaj robiłyśmy porządki w ogrodzie. Kupiłyśmy nowe nasiona.
O, o, fajnie. Mua. I tym całusem na zakończenie żegnamy się z Wami wszystkimi. Napiszcie nam koniecznie, co czytaliście w ostatnim tygodniu i cieszcie się, bo to ostatni vlog. Przez następne dwa tygodnie robimy sobie krótką przerwę, a potem do Was wrócimy z vlogami. No i co? To tyle od nas. Trzymajcie się ciepło.
Trzymajcie się zdrowo.
Wszyscy pisali, że to Ty musisz zacząć mówić cześć, a ja muszę się dołączyć. Ty licz, odliczaj Ty.
Tak, no, no. Okej. Trzy, dwa, jeden. Cześć!
Cześć!